Dzień dobry, tu Artur Polak. Od ponad dwudziestu lat automatyzuję przemysł i poprawiam efektywność energetyczną procesów. Zapewne zauważyłeś w wielu organizacjach, które obserwowałeś, że efektywność energetyczna to nie jest coś, na czym ludzie się koncentrują i wiesz o tym, jak dużo pieniędzy ucieka przez procesy, które nie są dobrze zarządzane. Mógłbyś sobie wyobrazić proces, który byłby kontrolowany na każdym etapie. W każdej minucie znałbyś informację o tym, ile kosztuje ostatnia minuta, ile kosztował ostatni miesiąc, ile kosztował miesiąc energetycznie dwa lata temu. W tej chwili mamy do dyspozycji już tego typu narzędzia, które umożliwiają zarządzanie poprawą efektywności energetycznej. Ten proces może być procesem ciągłej poprawy, w związku z tym można generować oszczędności w zasadzie w nieskończoność. Stworzyliśmy specjalny program efektywności energetycznej, gdzie udostępniamy możliwość skorzystania z informacji, konsultacji eksperckiej, porozmawiania z ludźmi, którzy znają się na efektywności energetycznej, którzy potrafią skonsultować projekt, którzy mogą pokazać case study zakończone sukcesem, jak inne organizacje oszczędzają już każdego dnia, poprawiając swoją efektywność energetyczną w trybie ciągłym. Przystąp do tego programu, jest on bardzo prosty, intuicyjny, wystarczy wypełnić tylko formularz. Dołączysz do grupy na LinkedIn Efektywny Energetycznie, zobaczysz, jak łatwo jest zacząć rozmawiać o czymś, co jest trudne, bo efektywność energetyczna jako taka być może nie jest zbyt prosta, ale daje kolosalne oszczędności, które można generować każdego dnia. Dołącz do tej społeczności, bo warto. Zapraszam serdecznie. Artur Polak.